Iwona Krzyżak, podsumowanie roku 2022, subiektywne, odredakcyjne, nasze. Sierpień. Sierpień, tragiczna historia. 6 sierpnia wypadek autokaru w Chorwacji, którym jechali ludzie z Konina. Miałam w tym dniu dyżur. Zapowiadało się, że będzie super, piękny letni dzień. Dostałam telefon od kolegi z mediów. Iwona, słyszałaś? Ludzie z Konina. Wypadek w Chorwacji. No i się zaczęło, że są zabici z Konina, że są poważnie ranni. Wtedy zaczęły się telefony od rodzin, które nie mogły się dobić pod infolinię rządową. Nie mogły się nigdzie dosłownie dodzwonić.
Ale to nie tylko rodziny, bo my też mieliśmy w ogóle problem, żeby się dodzwonić do służb. Nasze państwo okazało się, że w sobotę nie pracuje.
I żaden z rzeczników.
Z żadnych rzeczników, ale też Ministerstwo Spraw Zagranicznych też nie pracuje w sobotę. Dzwoniliśmy na infolinię ministerstwa, pamiętasz wtedy? Automatycznie nas rozłączało z infolinią, ale po pewnym czasie dostaliśmy bezpośredni kontakt do pracownika konsulatu w Chorwacji. Pojechaliśmy wtedy pod kościół Świętego Wojciecha, a tam już czekała rodzina, która nie wiedziała, co się dzieje z jej mamą. I dopiero kiedy zrobiliśmy ten numer do pani konsul, ona dowiedziała się tak naprawdę przez nas, co się dzieje z jej mamą.
Tak, bo ta rodzina przy nas dzwoniła do tej pani, do pracowniczki konsulatu i tak naprawdę przez pewien czas staliśmy się takim centrum informacyjnym dla rodzin, które nie mogły znikąd niczego się dowiedzieć. Także to był naprawdę bardzo trudny dzień, ale też myślę o tyle satysfakcjonujący, że pomogliśmy ludziom, ale też widzieliśmy, jakie ludzie mają do nas zaufanie. To było niezwykle ważne doświadczenie, ale jedno z trudniejszych, z jakimi dane mi się było zmierzyć w tej pracy, a pracuję już ponad 30 lat. Sam ten jeden dzień to był zaledwie wstęp do tego, co czekało nas dalej, właściwie przez cały miesiąc. I włączona w to została również cała redakcja. To było docieranie do rannych, rozmowy z nimi. Rozmawialiśmy z księdzem, który uległ wypadkowi w Chorwacji.
No i właśnie ta rozmowa, nie zapomnę chyba do końca swojego życia tą ciszę, jak ten ksiądz opowiadał szczegółami, jak przebiegł w ogóle cały ten wypadek.
Pamiętam wtedy, że chyba Ania Pilecka, która miała właśnie wychodzić na nagranie kolejne materiału, została. Była tak to poruszająca historia, że my siedzieliśmy i to był cud, że ten ksiądz przeżył ten wypadek.
I takich, drodzy Państwo, wrażeń mieliśmy przez cały sierpień bardzo wiele, właśnie związanych z tym wypadkiem, a skończyliśmy jakby zajmować się tą sprawą w momencie informacji o pogrzebach ofiar. To był sierpień, bardzo trudny, a jutro zapraszam do września.